W Płotowie, oprócz Muzeum Szkoły Polskiej oraz Zagrody Styp-Rekowskich, warto odwiedzić również miejscowy cmentarz. Nekropolię ufundowała rodzina Styp-Rekowskich przed 150 laty. I to grób właśnie tej rodziny zajmuje czołowe miejsce. Spoczywają w nim prochy Jana Styp-Rekowskiego i jego żony Weroniki, a także ich dzieci, które poległy w czasie II wojny światowej. Cmentarz w Płotowie to również grób Bernarda Wery, działacza, patrioty polskiego, oraz jego córki Heleny Borzyszkowskiej, która była jedną z uczennic Szkoły Polskiej w Płotowie. W ubiegłym roku przy cmentarzu ufundowano również pamiątkowy obelisk poświęcony Bernardowi Werze w 100. rocznicę aresztowania go przez władze niemieckie za działalność na rzecz odradzającej się II Rzeczpospolitej. Warto zajrzeć do Płotowa.